Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Upadł kolejny amerykański bank. Mówimy tutaj o First Republic Bank. Jest to druga największa upadłość banku w historii USA. First Republic Bank przyznał, że w niespełna miesiąc stracił ponad 100 miliardów dolarów depozytów, czyli ponad połowę wkładów klientów. Federalna Korporacja Ubezpieczeń Depozytów FDIC zaakceptowała ofertę JP Morgan Chase dotyczącą przejęcia depozytów First Republic Bank, podał w komunikacie amerykański regulator. Przewraca się kolejny klocek domina. Po wcześniejszych upadłościach Signature Bank, Silicon Valley Bank w podobny sposób upada kolejny amerykański bank, tym razem First Republic Bank. I w tym przypadku przyczyną był run na bank spowodowany obawami o jego wypłacalność. Praprzyczyną problemów finansowych była podobnie jak w przypadku Silicon Valley Bank zła struktura aktywów i pasywów, inwestowanie w długoterminowe obligacje przy finansowaniu się z depozytów, w tym depozytów na żądanie. Podniesienie stóp procentowych przez Fed spowodowało spadek wartości obligacji i konieczność zrealizowania ogromnych strat podczas runu na bank. JP Morgan Chase wyszedł z ofertą kupna banku, która została zaakceptowana przez regulatora FDIC. Według doniesień regulatora bank cieszył się dużym zainteresowaniem. Było wiele ofert kupna. Straty upadłego banku przypadną po części JP Morgan, a po części podatnikom. W ramach umowy JP Morgan Chase weźmie na siebie wszystkie warte 92 miliardy dolarów depozyty banku i zakupi prawie 230 miliardów dolarów jego aktywów. Nie przejmie natomiast długów korporacyjnych. Operacja kosztowała FDIC 13 miliardów dolarów, zaś koszty zostaną sfinansowane z funduszu gwarancyjnego, na który składają się wszystkie banki ubezpieczane przez FDIC. Łącznie aktywa First Republic Bank wynosiły około 230 miliardów dolarów, a depozyty były na poziomie około 100 miliardów dolarów. Wydaje się, że z uwagi na szczególną sytuację zawieszono zasadę ograniczającą koncentrację kapitału w branży bankowej, która stanowiła, że bank posiadający więcej niż 10% aktywów sektora bankowego nie może przejmować kolejnych podmiotów. Przed Fed stoi ciężki orzech do zgryzienia. Walcząc z inflacją, Bank Rezerwy Federalnej podnosił w ostatnim czasie stopy procentowe, a cykl podwyżek nie dobiegł jeszcze końca. Choć wzrost stóp dusi inflację, co widać po kolejnych odczytach, to pogarsza również koniunkturę gospodarczą, zwiększa koszt kredytu dla firm i gospodarstw domowych oraz jest zapalnikiem bomby problemów sektora bankowego w Stanach Zjednoczonych. To tylko wierzchołek góry lodowej, tylko preludium przed burzą. Wiele wskazuje, że w tarapatach jest cała branża CRE, czyli Commercial Real Estate, komercyjnych nieruchomości takich jak biurowce czy hotele.
Boom w czasie pandemii doprowadził do przeinwestowania i obecnie wiele nieruchomości stoi pustych, a te często były finansowane kredytem hipotecznym. Niespłacenie kredytu powoduje przejęcie nieruchomości przez bank, jednak z uwagi na to, że byłby to proces masowy dotyczący wielu nieruchomości, ich wartość prawdopodobnie zanurkowałaby w dół. To sprawiłoby problem w odzyskaniu wartości kredytu i kolejne problemy banków. Zwolnienia, praca z domu i rosnące stopy procentowe tłumiące popyt na powierzchnie biurowe są gwoździem do trumny sektora komercyjnej przestrzeni biurowej, co widać w notowaniach REIT-ów, czyli funduszy zarabiających na udostępnianiu przestrzeni biurowej. To tyle na dziś. Z tej strony BandanaTrader. Cześć.